Startujemy na kolejną wycieczkę. Bus już prawie rozładowany, trzeba go tylko przekonwertować i ruszamy. Tym razem nie z samego rana, co mnie bardzo cieszy. Można startować. W końcu. Udało się dojechać na miejsce, już oczywiście po zmroku. Ale miejscówka ładna, także może jutro się coś uda zobaczyć chociaż. Na razie to wygląda tak. Z jakimi wieściami wracasz?
No wracam z wieściami, że jest, trzeba, trzeba szukać sobie miejscówki, jak się znajdzie, to się wkleimy. Eee, no i co? Pójść zapłacić. Tyle.
No idź płać. Tak wygląda nasz kemping. Te najazdy to super sprawa. Ładnie wyrównują i można się wyspać w poziomie, bo jak główka z górki, to zazwyczaj słabo to wychodzi. Cała nasza wycieczka dzisiejsza, i nie tylko, bo zostajemy do poniedziałku, spowodowana jest weselem naszej koleżanki, która nas zaprosiła w te piękne rejony, żeby razem z nią spędzić ten dzień. Miejmy nadzieję, że na fajnej zabawie. A teraz idziemy zobaczyć, co się dzieje na ośce naszej aktualnej, bo za chwilę zmieniamy lokację i jedziemy dalej. Dobrze, że na ośce jest kawiarka, bo życie zaczyna się po kawie, a my swojej, swojego aeropressu nie wzięliśmy i musimy kombinować. Ohydna. Chcesz łyka? Pani ma tutaj bardzo ciekawy teren. Działka takiej szerokości jakieś pięćdziesiąt metrów miejscami, miejscami dwadzieścia. I cały taki długi pasek, wiem, z pięćset siedemset metrów. No my przyjechaliśmy w piątek, także tu jest sporo ludzi. I jak wczoraj przyjechaliśmy, to było jeszcze większe zamieszanie. Część już dzisiaj wyjeżdża, przyjeżdża, już jest wymiana turnusów. Ale ogólnie bardzo przyjemne miejsce. Za busa nas pani policzyła trzydzieści złotych plus piętnaście za osobę. Zostaliśmy zakwalifikowani jako kamper. Już chyba te czasy, gdzie busy były liczone jako osobowe samochody, się skończyły. A my zwijamy się powoli i lecimy na następną miejscówkę do Zawoi, gdzie odbędzie się główny event tego wyjazdu.
Lecimy dalej w dalszą podróż. Tym sposobem dojechaliśmy na naszą następną lokację. Widoki całkiem. Nasz domek ten z tyłu. No, panorama miejsca jest po prostu zjawiskowa. I dom właścicieli. Lokację mamy bardzo ładną. Bardzo klimatyczny pokoik. Sypialnia, łazienka, salon, a nawet kuchnia. Gotowi na bankiet, także wychodzimy. Nie samym weselem człowiek żyje. Także serdeczne pozdrowienia jeszcze raz dla Kasi i Romka za wesele w tej pięknej okolicy. Jest naprawdę super. A co? Bierzemy kawę ze sklepu regionalnego i ruszamy na szlak zobaczyć tutejsze góry. Jesteśmy na wejściu na szlak. Wejście do parku siedem złotych za osobę. No i jedna z droższych taksówek, jakie udało nam się kiedykolwiek zamówić, bo za podrzutkę zapłaciliśmy siedemdziesiąt złotych, ale za to jesteśmy jakieś pięćset metrów do góry i najkrótszą opcją wchodzimy na Babią Górę. Przynajmniej taki jest plan. Przy zejściu idziemy do schroniska. Ogólnie dużo gadania z podejścia nie będzie, bo to jest raczej przy naszej kondycji walka o przetrwanie, ale całkiem spoko. Nawet sporo turystów na trasie, na szlaku, ale nie tak, że jeden za drugim kolejeczką.
Tak. Uwaga, żmije. Pierwsza nagroda tej wycieczki. Widoczek. Proponuję przerwę na szluga. <laughs> No jest pod górę, ale idziemy cały czas czerwonym szlakiem. Już się nawet zaczęło trochę wypłaszczać. Już nawet tlenu, oddech można złapać pomiędzy. Także idziemy dalej. Udało się wejść na szczyt, chociaż nie wiem, czy cokolwiek mnie słychać. Bo ciut wieje, jak to na szczycie. Ale żeby nie było, trzeba dokumentować. Dotarliśmy. Droga, którą wchodziliśmy, całkiem... Na początku jest całkiem ostro, a potem jak już się przejdzie te pierwsze, że tak powiem, z lasu wyjdzie, to już jakoś idzie. Powoli do przodu, do góry, ale ciągle idzie, także warto. Wyższe góry w okolicy Nipów. Podejścia są chujowe, bo jest pod górę i ciężko. A na zejścia są chujowe, bo jest z górki i się stópki obijają.
Ale...
Ale za dwadzieścia minut czeka nas nagroda.
Widoczek.
Także prujemy dalej. No a takie widoczki to już takie się wszyscy przyzwyczaili. W każdym wyczerpującym hajku musi być nagroda. Szybko piłko i spadamy na dół.
No, wczorajsze zejście trochę nas dobiło i to gorzej nas dobiło niż wejście. Co ciekawiej, było morze takich kamiennych schodków, no, dosyć nierównych, no ale jak to na szlaku. I próbowaliśmy, i próbowaliśmy zejść, w końcu się udało, ale mm, czuć dzisiaj łydeczkę od schodzenia tego długiego. Więcej zeszliśmy jak weszliśmy z okazji tej podwózki busem. Weszliśmy do góry osiemset dwadzieścia metrów, a zeszliśmy tysiąc sto prawie. Dlatego tak przez tą, przez ten brak równowagi może stąd ten ból <laughs> istnienia. Ale właścicielka miejsca, która, w którym nocujemy, pozwoliła nam zostać do kiedy chcemy. Wymyśliliśmy także, że to będzie do piętnastej i dzisiaj się jeszcze przejedziemy na elektrycznych rowerach, co w górach jest bardzo wskazane. Jest podobno jakiś wodospad w okolicy, może się uda do niego dojechać. Dobra, mamy swoją maszynkę. Idziemy budzić resztę tego śpiącego towarzystwa. Ale turbo mocne te rowery. Aż miejscami za mocne. Trochę za mocno ciągną. No ale jedziemy. Wracamy na kwaterkę, śniadanko kupione. I zaraz będziemy myśleć, co dalej. Zaczynamy trochę offroadu. Ale rowerki góra, nie góra, jedzie, nie patrzy. Trochę więcej zobaczymy. I jak na kanapie. Jazda. Nie no, tak to można wjeżdżać. No ogólnie trasa wymagająca, ale ciekawa. Także ostatnie parę metrów na nóżkach. Schodzimy do potoku.
Do wodospadu właściwie. Zobaczymy, co za cuda natury nas tam czekają. Może tu zjedziemy rowerkami.
Ha! Zabawne.
Może nie.
Może nie.
Tak.
Nie?
No nie jest to Niagara.
<laughs>
Ale woda leci.
Ale miejsce urokliwe.
Tak, woda przegrywa z grawitacją, także idziemy szukać drogi powrotnej w jakiejś bardziej dostępnej.
Mhm.
Co się stało? Urwał się pedał. I czekamy na pana z serwisu, który nam przywiezie drugi rower. Tutaj nie trzeba było dopłacać za ubezpieczenie, tylko przywożą od razu. I jakby jest to w cenie już. Także na plus. Czekamy na pana z serwisu i ruszamy dalej. Zjazdy tak samo ekscytujące jak podjazdy. Udało się dojechać. Maszynki całkiem, całkiem sprawne i całkiem zajebiste. Nawet na ciężkie podjazdy są, silniki są turbomocne. Także nawet takiego ciężkiego jeźdźca są w stanie wciągnąć na górę. Zjazdy trudne, ten rower chce zabić, jest taka pozycja do przodu pochylona, ale regulowane sztyce, także można się trochę tym wybronić. Zabawa przednia. Kto nie jeździł w górach elektrycznym rowerem, a lubi jeździć rowerem, a nie bardzo mu kondycja pozwala, to najwyższy czas spróbować. Po tej wycieczce rowerowej zbieramy graty, pakujemy się i opuszczamy niestety tę lokację. Ale najpierw jeszcze coś zjemy chyba. Postawiliśmy na karczmę Tabakowy Chodnik. Zobaczymy, co tu można zjeść dobrego. O Jezu, fajnie tak się do cienia wchodzi. I zobaczymy, co tu można zjeść dobrego.
Dobra. Mięsko jest bardzo mięciutkie. Sosik bardzo smaczny. Ja preferuję, jak jest trochę więcej warzywek, takich całych, ale ogólnie smaczne. Dobra.
czterdzieści dwa złote. No ale aktualnie to nie jest jakaś wygórowana cena, także żeberka całkiem spoko, jak za tę cenę, także nie ma co narzekać, ale ogólnie jedzenie takie <laughs> trzy na pięć. No ale co, pakujemy się do naszej strzały i zobaczymy się chyba na następnej wycieczce. Do zobaczenia. Pa!